Dostałam jagniątko. Może najprzyjemniej jest na wiosnę. Anna i ja staramy się czasem wymyślić, kiedy jest najprzyjemniej. Anna mówi, że najprzyjemniej jest latem, a ja uważam, że najprzyjemniej jest na wiosnę. No i na gwiazdkę oczywiście. Anna też tak uważa. Opowiem teraz o czymś, co zdarzyło się na wiosnę. Mamy tu w Bullerbyn masę owiec. Owce te na wiosnę mają jagnięta. Nie ma na świecie nic tak ślicznego jak jagniątka. Są śliczniejsze od kociąt i od szczeniąt i od małych prosiaczków. Uważam nawet, że są ładniejsze od Kerstin, chociaż nie mogę tego powiedzieć głośno, by Olle nie usłyszał. W tym czasie, gdy owce mają jagnięta, biegniemy każdego ranka do owczarni, żeby zobaczyć, ile nowych jagniątek przybyło w ciągu nocy. Gdy otwiera się drzwi do owczarni, wszystkie owce zaczynają beczeć, tak głośno, jak tylko potrafią. A jagniątka beczą tak ślicznie, tak miło, wcale nie tak grube jak stare owce i barany. Prawie każda owca ma dwa jagniątka. Pewnej niedzieli rano, gdy przyszłam do owczarni, zobaczyłam, że na słomie leży nieżywe jagniątko. Pobiegłam natychmiast do tatusia, żeby mu o tym powiedzieć. Przyszedł zaraz zobaczyć, jak to się stało, że jagniątko nie żyje. Stało się to dlatego, że jego mama nie miała mleka w wymieniu. Biedne, biedne jagniątko nie żyło, ponieważ nie miało co jeść. Usiadłam na progu owczarni i płakałam. Po chwili przyszła Anna, a gdy dowiedziała się o wszystkim, zaczęła również płakać. Nie chcę, żeby jagniątka umierały, powiedziałam do tatusia. Nikt tego nie chce, powiedział tatuś. Bardzo to przykre, lecz jest jeszcze jedno takie, które nie będzie żyło. Wskazał na małe jagniątko, które trzymał na kolanach i które strasznie nędznie wyglądało. Był to brat nieżyjącego jagniątka. Nie dostawało mleka od swojej mamy, a mleko jest jedyną rzeczą, jaką nowonarodzone jagnięta mogą jeść. Tatuś powiedział, że biedactwo pewnie zginie. Gdy to usłyszałyśmy, zaczęłyśmy z Anną jeszcze bardziej płakać. Płakałyśmy okropnie. Nie chcę, żeby jagniątko umarło, krzyknęłam i rzuciłam się na ziemię. Wtedy tatuś mnie podniósł i powiedział: nie płacz, Liso. A potem dodał: jeśli chcesz, możesz spróbować karmić to jagniątko z butelki, jak niemowlę. Tak bardzo się ucieszyłam, jak chyba nigdy przedtem. Nie wiedziałam, że można karmić jagniątko tak samo jak niemowlę. Tatuś powiedział, żebym nie była zapewna. Przypuszczał, że jagniątko i tak umrze, ale mogłyśmy w każdym razie spróbować. Anna i ja pobiegłyśmy do cioci Lisy, mamy Ollego, żeby pożyczyć smoczek i butelkę, z której Kerstin kiedyś piła mleko, gdy była zupełnie malutka. Potem pobiegłyśmy znów do tatusia. Tatusiu, czy nie mogłybyśmy dać troszkę śmietanki temu małemu biedaczkowi? Zapytałam. Lecz tatuś powiedział, że gdybym dała jagniątku śmietanki, zachoruje ono zaraz. Jego żołądek znosi tylko mleko rozcieńczone wodą. Tatuś pomógł mi wymieszać mleko, po czym ogrzaliśmy butelkę w ciepłej wodzie. Potem wsadziłam smoczek do buzi jagniątka. Wyobraźcie sobie, że zaczęło ssać natychmiast. Widać było, że naprawdę jest głodny.
Tak, teraz będziesz mamusią, która będzie wychowywać to jagniątko, powiedział tatuś. Musi ono jednak dostawać pić bardzo często, i wcześnie rano, i późno wieczorem, więc nie wolno, by ci się to sprzykrzyło. Anna powiedziała, że jeśli tylko mi się to sprzykrzy, to wystarczy, gdy jej powiem, a ona bardzo chętnie nakarmi mi jagniątko. Lecz ja powiedziałam, też coś? Chyba nie myślisz, że karmienie jagniątek może się sprzykrzyć. Nazwałam jagniątko imieniem Pontus, a tatuś powiedział, że będzie to moje zupełnie własne jagniątko. Całe szczęście, że wszystko zostało załatwione, zanim Lasse i Bosse obudzili się w tę niedzielę, gdyż inaczej na pewno nie poszłoby to tak gładko. Że też nie można nawet wyspać się rano, bo przez ten czas Lisa dostaje jagniątko, powiedział Lasse i był trochę zły, że to nie on dostał Pontusa. Z początku wszystkie dzieci w Bullerbyn przychodziły patrzeć, jak karmię Pontusa. Znudziło im się to jednak szybko. Właściwie to dziwne, jak często takie jagnię potrafi być głodne. Wydaje się, że właściwie ciągle jest głodne. Każdego ranka przed pójściem do szkoły biegłam do owczarni i dawałam Pontusowi jeść. Skoro tylko mnie zobaczył, biegł do mnie i wymachiwał swoim małym, krótkim ogonkiem i beczał tak miło. Był zupełnie biały, lecz na pyszczku miał małą czarną plamkę, także można go było od razu odróżnić między innymi jagniętami. Gdy byłam w szkole, Agda dawała mu raz jeść, lecz skoro tylko przyszłam ze szkoły, musiałam go znów nakarmić. Późno wieczorem musiał również dostać jeść. Raz chciałam, żeby Anna poszła nakarmić mi Pontusa, lecz ona powiedziała: jutro, dzisiaj nie mam czasu. Obiecałam przecież tatusiowi, że nie sprzykrzy mi się karmienie Pontusa i nie obrzydło mi to też wcale, bo lubiłam go tak bardzo. Najbardziej lubiłam go za to, że tak się cieszył, kiedy mnie widział. Pontus myślał z pewnością, że jestem jego prawdziwą mamą. Spytałam Lassego i Bossego, czy nie myślą, że Pontus myśli, że jestem jego prawdziwą mamą. A wtedy Lasse powiedział: tak, na pewno, jesteś taka podobna do owcy. Pewnego dnia tatuś powiedział mi, że powinnam spróbować nauczyć Pontusa pić ze skopka. Nie może przecież pić przez smoczek, gdy będzie dużym baranem. Biedny Pontus nie wiedział wcale, dlaczego pewnego pięknego dnia przyszłam i postawiłam mu skopek przed nosem. Nie wiedział, co ma robić, żeby się napić. Trącał mnie pyszczkiem, żeby zobaczyć, gdzie mam smoczek, i beczał tak śmiesznie. Bosse przyszedł ze mną i przyglądał się. Pij mleko i już, powiedział do Pontusa. Głupi jesteś czy co? Pij i już, mówił. Rozzłościłam się okropnie na Bossego. Pontus wcale nie jest głupi, powiedziałam. Nie znasz się na jagniętach. Lecz Pontus wąchał tylko mleko i beczał, i był smutny.
Znam się w każdym razie lepiej na jagniętach niż Bosse. Zaraz wpadłam na pomysł, co trzeba zrobić. Wsadziłam rękę do mleka. I wyobraźcie sobie, że wtedy Pontus zaczął ssać moje palce. Ssał i ssał i w ten sposób wychłeptał całe mleko. Chociaż troszkę rozlał, to prawda. Później przez pewien czas Pontus ssał moje palce. Lecz jednego ranka, gdy był prawdziwie, prawdziwie głodny, nie czekał, aż ja włożę rękę do mleka. Zaczął pić prosto ze skopka. I poszło świetnie. Odtąd nigdy już nie próbował ssać moich palców. Właściwie to szkoda, bo był taki miły, gdy tak ssał. Na wiosnę, gdy zrobiło się cieplej, wypuściliśmy owce na pastwisko. Małe jagniątka miały się uczyć jeść trawę. Mimo to trzeba im było jednak dawać mleka. Chodziłam więc co dzień na pastwisko ze swoim skopkiem mleka. Gdy stawałam tylko przy furtce, wołałam Pontus! Jak mogłam najgłośniej. Wtedy słychać było cieniutkie beczenie daleko na pastwisku i Pontus nadbiegał pędem, wymachując swoim krótkim ogonkiem w prawo i w lewo. Teraz Pontus jest tak duży, że nie dostaje już mleka. Je trawę, chrupie liście i jest takim zuchem, że w końcu będzie z pewnością pięknym baranem. Kto wie, może będę miała jeszcze więcej jagniąt w życiu. Albo może psy, albo koty, albo króliki. Lecz nikt nie będzie tak miły jak Pontus. Nigdy, nigdy, nigdy nie będę lubiła nikogo tak bardzo, jak lubię Pontusa.